Siemanczko, Mini Świry, jesteśmy w przepięknym miejscu, Nowa Wieś Rozlewisko. Zobaczmy, jak pięknie. Jak tu pięknie ptaki śpiewają i latają jaskółki. Jesteśmy na tak zwanym zachodzie słońca. Zobaczmy, gdzie siedzimy, jak to jest przepięknie. Tutaj mamy domek, schronienie przed deszczem, tak zwany domek mały. I jeszcze na widzów Vloga specjalnie wyjdziemy, żeby to wszystko pokazać, tą piękną okolicę, żeby to wszystko pokazać. Ram pam pam, Popek Monster, ram pam pam. Zobaczmy. Wolno, bo już są problemy. Wiadomo, o to chodzi, są problemy, bo jest zmierzch. Ale jak na jakość 4K, jak na telefon pięcioletni, bardzo ładnie, bardzo ładnie sobie radzi ekran kinowy Cinema White. Tutaj mamy domek nasz słynny. Tutaj GM i wjazd na tą polanę. Przepięknie ptaszki śpiewają. Coś pięknego, coś fantastycznego. Pozdrawiam wszystkich fanów Vloga, wszystkich ponad 100 subskrybentów.